Siemanerko, cześć wszystkim, witajcie bardzo serdecznie w Plants versus. Zombie Battle for Neighborville. sto łapek mam nadzieję, że dobijemy na tym odcinku. Lecimy, jest tutaj oko w oko zadanie, wyzwania cotygodniowe, wykonajcie też zadanka, łapeczki, kropeczki. Dobra, lecę walczyć. No, widzę, że tu roślinki wygrywają. Mam nadzieję, że im się nie uda tutaj wygrać z nami. Gdzie są przeciwnicy? Już tu... Dobra, jeden pokonany, uciekam. O panie! No nie, ale lipa. Oni tu siedzą te kaktusy. Dobra, dorwali ich. Pięknie. Gościu, jeszcze jakbyś mnie... Jeszcze jakbyś mnie wyleczył, byłoby mi naprawdę niezwykle miło. Chodź mnie, wyleczcie mnie, wyleczcie mnie, podnieście mnie. Dzięki ziomku, dzięki ziomalku. Dobra, lecimy. Dobrze, że zaczekałem. Dobrze, że zaczekałem na towarisi. Gdzie są ci przeciwnicy? Kaktus! Kaktus, gdzie uciekasz? Dobra. Kaktusek został pokonany. O, oj, tu już trzeba uważać na te, na te miny całe ich, bo to jest, wiecie, niefajne, jak tu z miny dostaniemy. Tu jest jeszcze jakiś kumpel. Dobra, uciekam, bo tu do mnie strzela ta... Uciekam, uciekam. Żeby do mnie czasem nie strzelali. Dobra, uciekłem. Tu jeszcze tarczę sobie dam. Tarcza, ok. Lecimy. Jeszcze dogonimy tych kaktusiaków. Tak mi się wydaje, mam nadzieję. Kaktus, gdzie uciekasz? Chodź tu. No co za gość, patrzcie. Nie mogę go dogonić. No nie, jejku. Nie mogłem kaktusa dogonić, co za życie, no. Dobra, ale dwóch tam pokonałem, więc to jest zawsze dobre rozwiązanie. I tak przegrywamy. Halo, halo. Ja się tak nie bawię. Oni wygry... Gwindon kropka p l. Gwidon. Gwidon to jakiś Polak. Ale dżyzy.
LOL? Czemu ja gościa nie... Albo go pokonałem? Mam nadzieję, że tak. Cholercia, no. Za dużo ich tu było. Już nie miałem jak. Mogłem ten wir w sumie użyć. Tak mi się wydaje, tego wiru. Dobra, chyba dajemy radę. Chociaż nie do końca. Kaman załogo. No niestety, przegraliśmy. Ten wyskok jego bardzo dziwnie wygląda. Muszę się go nauczyć, tej postaci. czterdzieści pięć do pięćdziesięciu. Było to naprawdę bliskie rozwiązanie, które ja tam byłem na podium. Długo się to ładuje. To jest akurat minus tej gry, że patrzcie, to wszystko za długo trwa. Mistrz pokonań, okej. A ja ile tam miałem? No za długo to trwa te animacje, no panie, no już nie chcę tego na przykład widzieć. siedem kul zebranych, czterdzieści siedem tysięcy, ej, nieźle. To zrobimy tak, że będę zbierał kulki, zbierał kasiorkę. Dobra, lecimy, słuchajcie, lecimy. Ko-, teraz mamy bitwę o teren, tak dla odmiany. Mamy zatrzymać jakiś ładunek. Ciekawe, czy mi się uda. O lol, o lol! Kto do mnie tak postrzelał? Ten gość nas tak za... Jejku, zapomniałem, że naprawdę te małe mm, postacie są bardzo trudne do trafienia w tej grze. No ale no dobra, no coś za coś. I strasznie przegrywamy. Dobra, muszę przeładować. Tu, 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 tu. To będzie ciężkie to zatrzymać wszystko. Gdzie tu są przeciwnicy?
Nie wiem, czy jesteśmy w stanie tu coś o-, o-, ograć ich. No niestety, dwóch na jednego. Gdzie jest cały mój team? Kurka, z... masakra. Nie wiem, gdzie są cała moja drużyna, gdzie jest. Co oni robią? Dobra, lecimy. Może w końcu się uda ich pokonać tam kogoś. No nie miałem jak. Naprawdę ten grzyb, ten jest strasznie trudny do trafienia. Już wiem, czemu nie gram w tę grę tak bardzo, słuchajcie, bo tutaj niektóre te małe postacie to jest tragedia trafić, no. To by miało sens, jakby jeszcze tam mniej życia miały te orzeszki, bo tak to to bez sensu. No, no masakra jest. Dobra, lecimy dalej w takim razie. Broń, broń baterii do rakiety, no. Ciekaw jestem, czy nam się tu uda cokolwiek obronić. Już nas tu atakują ostro.
No masakra, słuchajcie, nie idzie trafić tego, tą postać. Ah, nie idzie jej trafić. Ale brońmy tych baterii. Już nam uciekają z nimi. No. No i patrzcie, jak oni skaczą. Dobra, pokonali go. No nie, nie obronimy tych baterii. Nie ma, nie ma najmniejszych szans. Ktoś tu dzwoni, widzę. Cholercia, słuchajcie. No nic, za chwilę. No nic, wracam do gry, ale to już raczej przegrana. Chyba zacznę tym orzechem grać, słuchajcie, bo to... Bo to nie ma co. No i znów, patrzcie, co on robi. No nie idzie grać, słuchajcie. Za mała postać. I bardzo trudno ją trafić. No i to jest akurat problem. Ale no cóż, ja wam dziękuję bardzo serdecznie za grę i do zobaczenia.